Elo, tutaj Pies TNT i dzisiaj widzicie mój film. No, dzisiaj robimy filmik z Robloxa na prośbę mojego kolegi. Tak można powiedzieć, Karol, pozdrawiam cię, Karol. Robimy ten film o Robloxie, ale zanim zaczniemy, to może zasubskrybujcie kanał, może zostawicie łapę w górę. Ponad 100 subskrypcji, tutaj musi być 100. Zamiast 17 musi być 100. I będzie, to jest 16 film, więc <laughs> wiecie. I stawiacie łapę w górę, ponad 100 łap w górę będzie. Dłuższe filmy będą i nie będę musiał tak ciąć tych filmów, jak to było tutaj. Bo wiecie, jak to było, że końcówka była nagle taka ucięta, bo nie mam limit i tata, no tak zalogujemy się na tego, no jesteśmy zalogowani na tego YouTube'a, bo mamy kanał na YouTubie, ale będziemy mieli dłuższe filmy, jak zrobicie ten próg, jak przebijemy ten próg 100 lajków i 100 subskrybentów. No. Więc robimy o Robloxie. No pozdrawiam Karola, ale Karol, przepraszam cię. Robimy na prośbę Robloxa, ale przepraszam cię. Jak to ja, musimy robić coś o Walentinie, bo no ostatnio tak zacząłem. Jak to ja. I dzisiaj mam coś takiego, będziemy pisać po francusku do ludzi z Walentina. Zobaczymy, co oni nam powiedzą na to. Powiedzą, że jesteśmy Polakami i znamy Walentina. <laughs> Fajnie by było. Nieważne. To tłumacz już tutaj włączamy. Tłumacz. Włączamy Google. Google. No i robimy to, co robimy. Sorry, Karol. Okej. To włączymy, to jest ten. No i robimy jakąś taką... Jaką mapę robimy? Ja nie gramy w Pet Simulator. Nie wiem. O, Resort tak. O, i w tłumacz Google zbierzemy. Wiesz, jesteśmy tem z Polski i znam osobiście Cię T N I I O W C K N A Tu B jest TNT. Okej, i to skopiujemy sobie. Kopiuj. No i naprawdę przepraszam cię, Karol, ale nie miałem tego. Włączymy Z Tycoon, teraz może trochę ściąć, ale może trochę ściąć. Okej, jesteśmy w Resort Tycoon. Ja już tutaj wszystko skoczyłem, nie wiem, czy coś już jest. No, ale nieważne. Jedziemy na lotnisko i jedziemy do jakichś randomowych graczy, żeby im napisać to, co już wam mówiłem. Nie będę wam pokazywał mojego triku, albo pokażę wam mój trik na ten. Zobaczcie. Żeby się nie zatykać, tutaj to wjeżdżamy tutaj. Pewnie dużo osób już wymyśliło ten trik, ale to jest trik z prawami autorskimi na mnie, więc wszystkim pozwalam, którzy to oglądają, to zrobić. Pozwalam wam to zrobić. Ja nie gram z Robuxami, tutaj nie wydałem żadnego Robuxa, więc możecie sobie myśleć, czemu ten typ nie ma życia za Robuxy. No bo ja nie wydaję Robuxów, taka prawda. Okay. Jedziemy private jetem do losowego gracza. Do randomowego gracza. I wysyłamy im tą wiadomość. Zobaczymy, jaką oni będą mieli bekę z tego, jak my będziemy mieli taką bekę. Bo... No, czy to jest, czy ten randomowy gracz to jest wolny gracz, to jest, ten randomowy gracz jest wolny, więc to nie jest gracz. Okej, to lecimy do tego Till Resort. Tak, to jest Till Resort? Tak. Więc trochę obniżymy lot.
Nie wyzywajcie proszę, że ja nie umiem sterować. Po prostu trochę mi się... Nawet jak napisamy do you like Valentina? Kupuję coś tutaj chyba. O. No ma tutaj rzeczy. Jest, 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 jest. Jest. No. O, hello. Napiszemy tak jak hello. Do you like Valentina? Like Valentina. Jeszcze napiszemy taki znak zapytania. On nie gra, to sobie pójdziemy. Albo on mnie ignoruje, albo nie gra. Jeden sobie lecimy. No bo jak już nie chce, to nie będziemy go zmuszać do tego. Co się stało z moim samolotem? Nieważne. Nie widzę w tej grze palm. Taka prawda. Okej. Najpierw powiem wam, jak to powstało. Najpierw miałem taki pomysł, że po prostu będziemy udawać ludziom Valentina. Że będziemy tak pisać po francusku, ale później się zorientowałem, że mogę zobaczyć mój nick. Więc tylko najpierw trzeba ją znaleźć. Pewnie gdzieś tutaj jest. Jak to wygląda? Tak. Jest gdzieś tutaj. Widzimy auto. Ja się nie ruszę bez auta. Więc czemu tutaj się nie da? Trzeba podlecieć. Dawaj. Nie działa. <laughs> Co się stało? Okej, nieważne, ale jak tutaj nadal jesteście, to może zasubskrybujcie kanał. Powiecie, co się wtedy stanie. Da? No, będą dłuższe filmy. To ja może idę się zresetować. Bo wiecie. Tylko kto ma mało tego Green Resort. Tu Purple'a jedziemy. Idziemy do Purple'a. Żeby go pytać. Chyba że mnie będzie ignorował. Nie, bo ma dużo New Worldów. Nie mało ma New Worldów. Tier Resort? Nie, już byłem u niego. Przecież on nas ignoruje. To idziemy do Purple Resort. To chyba ten kto obok nas, więc... Tak, to ten obok nas. Okej, więc... Idziemy do niej, żeby... To będzie ostatnia szansa w tej grze, jak nic nie odpowie. Koniec, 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 naprawdę. No, minęło już 7 minut tego filmu, jakoś tak. Więc jak jeszcze tutaj jesteście, to zasubskrybujcie kanał, please. O, jest motorówką. Okay. Jak ona tutaj podjeżdża? Nie tylko nie na palmę. Idziemy dopóki jak nam nie zniknie, to... Ją tak gonimy, będziemy ją tak gonić. Dawaj, odpowiedz. Wbijam do niej. Wbijam do niej.
Okej, ona chyba nie wie, o co chodzi. Więc zrobimy coś takiego. Ctrl V. Okej. Nie wiem, o co chodzi. No, to był test, czy ludzie z Resort Tycoon wiedzą o Walentinie i nie wiedzą. Więc ja się z wami już żegnam, a nie wiem, ten film u mnie trwał 12 minut. Będzie jeszcze montaż, więc to będzie trwał, u was będzie trwał z 11. Okej. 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 To ja się rozłączam. I się z wami żegnam, bo tu już nie ma o czym gadać, więc żegnam się z wami. Pa, więc zasubskrybujcie może. To pa.